Hej, siemanko, tu Miazga16, witam was w kolejnym odcinku z testowania napojów na kanale. Napojem testowanym dzisiaj jest Arizona gazowana zielona herbata o smaku brzoskwini. Są to oczywiście takie napoje, co można znaleźć w Żabce. Jakoś tak nigdy w sobie tak za bardzo tak herbaty nie kupuję, wolę sobie zrobić sam herbatę i dodać jakieś tam swoje ulubione składniki, żeby herbata miała właśnie jakiś fajny smak. Aż herbata w puszce, no taka, no nie wiem, no wolałbym sobie samemu zrobić, taniej by mi wyszło, ale jak już recenzuję wszystkie napoje, no to też takie też dla was zrecenzuję. Więc otwieramy. Proszę bardzo. Dobry smak. Dobrze czuć brzoskwinie. Jednocześnie ten napój chyba nie ma za dużo cukru. Nie wiem, czy to będzie pisać. O, jest już tutaj. Czekajcie, bo jest to dla mnie bardzo interesująca rzecz. Ile tu jest cukru? Sól to nie, białko to nie, to nawet nie ma białka. Cukry, 5, niecałe 5 gramów. 4,9. Może to nie jest aż tak dużo. 5, znaczy 5 gramów to jest jednak trochę, ale w porównaniu na przykład do takiej Coca-Coli, gdzie mamy chyba 20, w małej puszce 20 coś, czyli nawet chyba 33 gramy na właśnie całą puszkę Coca-Coli. Tam mamy no właśnie 33 gramy cukru, to jest naprawdę dużo. Tu mamy 5 gramów, ten napój nie jest jakoś super słodki. Tego cukru nie czuć aż tak bardzo. To mi bardzo odpowiada, że nie jest to typowy przesłodzony napój, w którym w sumie płacimy za cukier, <clears throat> bo oczywiście jebany podatek cukrowy. W sumie całkiem dobra herbata. To jest jeszcze niby z miodem, więc to w sumie miód może być właśnie tym składnikiem takim dosładzającym. Jaką tu notę wystawię? I właśnie tu się zastanawiam, bo napój jest naprawdę dobry. Chociaż prawdę mówiąc, wolałbym kupić za te, nie wiem, nie pamiętam ile kosztuje, ale Arizony to są właśnie takie droższe herbaty, jak mówiłem. Ja wolałbym już kupić sobie butelkę wody i napić się wody niż kupować takie coś.
Jednak jeśli jest ktoś ciekaw, to oczywiście napój polecam. Jest smaczny, nie jest to jakieś drogie, niedobre gówno. To jest akurat całkiem dobry napój. Ma on oczywiście 330 ml, więc jest to pojemność taka jak puszka Coca-Coli. Jest to oczywiście znacznie mniej cukru, co jest też plusem. <clears throat> Więc nota dla tego napoju to 7 na 10. Bardzo mi zasmakował, także wielkie, wielkie dzięki za oglądanie tego filmu. Subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, lajkujcie filmy, udostępniajcie filmy znajomym. Zapraszam, <clears throat> zapraszam. <clears throat> Sorry, coś mnie tak na kaszel mi bierze. Że wielkie dzięki za oglądanie tego filmu, subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, lajkujcie filmy, udostępniajcie filmy znajomym. Zapraszam was także na poprzednie filmy, następne. Hej, siemanko, to Miazga16, widzimy się w kolejnym filmie z recenzji napojów, kebabów, wódeczek, czy czegokolwiek, czy cokolwiek tam teraz recenzuję. Siema, widzimy się w kolejnym filmie, cześć.